W Piśmie Świętym jest zdanie, które ja sparafrazuję: czyń to, ale tego nie zaniedbuj. Zarzuty, które niektórzy kierowali wobec księdza Tadeusza, że nie zajmuje się tym, czym powinien, no, były wyciągnięte bardziej ze zdenerwowania, że jednak ksiądz Tadeusz w wielu przypadkach był znakiem sprzeciwu i wyrzutem sumienia. Więc łatwo było rzucić takim brzydkim ochłapem w jego kierunku. A przecież no, ci, którzy trzeźwo myślą, to nie zarzucą księdzu Tadeuszowi, że on się, przepraszam za to kolokwialne słowo, obijał w byciu człowiekiem i kapłanem. No przecież jego cała działalność charytatywna, jego głoszenie Słowa Bożego, jego modlitwa, jego starania, to jest coś, co czynił. Nie zaniedbywał tego. Więc dlatego powiedziałem o tym zdaniu z Pisma Świętego. To rób, ale tego nie zaniedbuj. Jeżeli człowiek czyni rzeczy, do których jest najpierw powołany, to nie oznacza, że nie znajduje czasu na inne rzeczy, tym bardziej, jeżeli są wartościowe, bo wszyscy ludzie mają czas. Ja nie wierzę, mimo że dzisiaj bardzo często mówimy, nie mam czasu, że ci ludzie, którzy tak się wypowiadają, nie tracą czasu na jakieś głupotki, czy w internecie, czy prowadzą się źle w swoim wolnym czasie. A ludzie, którzy w swoim dodatkowym czasie nie robią rzeczy, które są stratą czasu, tylko dodatkowo zajmują się ważnymi rzeczami, no i myślę o księdzu Tadeuszu, kiedy to wypowiadam. No, mogą być oskarżani jako ci, którzy nie zajmują się swoją profesją, ale tak jak powiedziałem, to jest też takie diabeliczne gadanie, żeby komuś zamknąć usta. Gdyby ksiądz Tadeusz nie robił tylu ważnych rzeczy, choćby w dziale charytatywnym, to można byłoby powiedzieć: księże, zajmij się tym, co powinieneś. Ale on oprócz tego, że zajmował się niepełnosprawnymi, był księdzem z powołania, to jednocześnie kochając ojczyznę, no, musiał o nią walczyć. Z takimi zarzutami mógł się zmierzyć również biskup Stanisław, męczennik, wspomniany ksiądz Popiełuszko i wielu, wielu innych świętych. A Jan Chrzciciel co zrobił wobec Heroda? No, politykował do kwadratu, więc gdyby niektórzy wrogowie słowni wobec księdza Tadeusza żyli 2000 lat temu, też by Janowi Chrzcicielowi powiedzieli: ej, zajmij się tym, czym powinieneś się zająć, a nie będziesz tutaj pouczał Heroda, jak ma żyć. Więc dobrze, że ksiądz Tadeusz wielokrotnie potrafił pouczyć prezydenta, potrafił upomnieć premiera i robił to nie dlatego, że to było jego widzimisię, czy wychodziło to z jego egoizmu, tylko z jego olbrzymiej miłości, takiego trzeźwego patrzenia nie tylko na bieżące sytuacje, ale również na historyczne.